Katarzyna Warachim, artystka jednym słowem, witaj serdecznie.
Artystka jednym słowem, witam serdecznie.
Bo tak na dobrą sprawę poetka, malarka, recenzujesz sztuki teatralne, o czymś zapomniałem jeszcze?
Piszę poezję, piszę opowiadania, piszę prozę. Jestem tak, no recenzuję sztuki teatralne. Robię wszystko właściwie, a od niedawna jestem administratorem i właścicielem portalu usługowego dla osób niepełnosprawnych www.ulga.net. Są to przyjazne usługi dla osób niepełnosprawnych.
Czyli tak naprawdę pomagacie sobie nawzajem?
Tak naprawdę pomysł zrodził się stąd, że ja sama potrzebuję cały czas jakichś usług i muszę ich gdzieś tam szukać. I pomyślałam sobie, znając problematykę osób niepełnosprawnych najlepiej, od ponad 30 lat poruszam się na wózku, pomyślałam sobie, że warto by to, co robiłam do tej pory, czyli kontaktowałam ludzi między sobą i organizowałam pomoc, zalegalizować to, zrobić coś takiego na stałe, o charakterze ogólnopolskim, żeby każda osoba niepełnosprawna czy starsza mogła po prostu z tego skorzystać. Jedynym warunkiem jest właściwie posiadanie komputera i internetu.
Czyli raz jeszcze przypomnijmy, jaki to adres?
www.ulga.net.
Warto zajrzeć, warto sprawdzić. Jak ty znajdujesz na to wszystko czas?
Kiepsko, <laughs> kiepsko. Dzisiaj się wyrwałam. Tylko dlatego, że zostałam zaproszona na Knurowskie Dni Integracji już dużo wcześniej. Zrezygnowałam z pisania recenzji na Gliwickie Spotkania Teatralne, co do tej pory robiłam. Była też giełda pracy dla osób niepełnosprawnych organizowana przez Powiatowy Urząd Pracy w Gliwicach. I to wszystko w ciągu kilku dni. No i teraz wernisaż, Wielkie Święto. Wybrałam to oczywiście.
Czyli rozumiem, że jest szansa na choć trochę wolnego, jakieś krótkie wakacje w tym roku.
Za 3 dni wyjeżdżam na plener malarski z Amunem, wyjeżdżamy do Karpacza, a później ciąg dalszy administrowania portalu, tworzymy nową szatę graficzną i wszystko, co z tym związane. Także no nie będę miała czasu na nic.
Prace, które tutaj oglądamy, to są nowe twoje dzieła, czy to jest zbiór z jakiegoś dłuższego okresu czasu?
Prace pochodzą z przełomu ostatnich kilkunastu lat, najnowsze z tego roku, natomiast prace, które są świeżutko spod pędzla, że tak się wyrażę, są wysyłane do Liechtensteinu, do siedziby Stowarzyszenia Artystów Malujących Ustami i Nogami, do którego należę. Tam są oceniane i dopiero po tej ocenie wracają, mogą być wystawione. Także najnowsze prace są tam. Tutaj są prace sprzed roku, sprzed dwóch i dalej.
Powiedz mi, bo ty jesteś takim przykładem osoby niepełnosprawnej, która bardzo aktywnie prowadzi swoje życie i to jest taki dowód właśnie też przy okazji Knurowskich Dni Integracji, gdzie pokazujemy ludziom, że to nie polega na siedzeniu w domu. Co mogłabyś przekazać właśnie uczestnikom Knurowskich Dni Integracji, osobom, które przychodzą, które obserwują takich właśnie gości honorowych jak ty?
Uczestnikom myślę, że nie muszę niczego przekazywać, bo uczestnicy pewnie są aktywni, dlatego tutaj są. Natomiast myślę, że warto pokazywać ludziom tak zwanym sprawnym, że nie jesteśmy żadnymi innymi tworami, nie jesteśmy jakimiś osobami wykluczonymi. Ja miałam wypadek 30 lat temu, a wcześniej byłam osobą sprawną, więc wszelkie próby zakwalifikowania mnie czy jakiegoś zdeklasowania, ja się w ogóle na to nie godzę. Ja jestem mentalnie osobą taką, jaką byłam 30 lat temu i to, co robię, to po prostu, to nie jest chęć też udowodnienia, że nie jestem osobą niepełnosprawną, bo jestem. Natomiast no, chcę żyć normalnie, tak jak każdy inny. Mam nadzieję, że w jakiejś mierze mi się to udaje.
Jesteś sobą, żyjesz swoim życiem.
Tak, myślę, że tak. Myślę, że ludzie, którzy tutaj przyszli, moi znajomi, przyjaciele, mój kierowca, który mi pomaga i pokazują, że da się, tylko to po prostu trzeba bardzo dużej logistyki, trzeba sobie to wszystko zorganizować, trzeba to wszystko obmyśleć, zdobyć często fundusze na to, no bo to też nie jest forma wolontariatu przecież. Natomiast no jakoś trzeba żyć normalnie, w miarę normalnie.
Powiedz mi twoje plany na najbliższą przyszłość? Jakieś nowe przedsięwzięcia?
Nowe nie. Z nowych to właśnie nowa szata graficzna portalu i cała administracja tego mojego przedsięwzięcia najnowszego. To jest moje najnowsze dziecko półroczne dopiero, więc tym się chcę zająć. No i plener i malowanie. No, myślę, że wystarczy do końca roku aż nadto.
W takim razie powodzenia, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję serdecznie i zapraszam wszystkich do oglądania mojej wystawy. Dziękuję.
Katarzyna Warachim, gość honorowy czwartych Knurowskich Dni Integracji.